Siemanko, ja jestem PaTkaiZ, a w dzisiejszym odcinku jest ze mną Zombiak. No i słuchajcie, dzisiaj idziemy do kamionu. I jeszcze właśnie przed tym chciałbym wam powiedzieć, że zrobiłem hodowlę owiec i naprawdę bardzo dużo się tutaj pozmieniało. W sumie taka najważniejsza informacja to, że mamy kotka i w komentarzach napiszcie, jak on się ma nazwać. Rozmnożyłem owieczki przed chwilą, bo mieliśmy zacząć odcinek, ale coś tu się zbambiczyło. W każdym razie tak, tutaj zombiaczek zginął. Tą zbrojkę wywalamy, bo dostałem od tego zombiaka, jakby ktoś nie zauważył. Jezus. E, co ten ząb jakiś taki wielki? Nie wiem, dziwne. E, no i w każdym razie e, tutaj zebraliśmy bardzo dużo kobla i on tutaj się już przepalił. Tak. E, I jeżeli chcecie wiedzieć, co będziemy robić z tego kobla, to będziemy robić mur. Aha, bo tu węgla jeden, dobra, trudno. Będziemy robić mur. E, no i ten mur, mam nadzieję, że obroni naszą wioskę. Tylko naprawdę nie wiem, czy ta wioska w ogóle przetrwa, bo tak jak mówię, będzie nowy sezon i w tej wiosce już nie będziemy. E, ale możemy do niej kiedyś wrócić, dlatego mam nadzieję, że jeżeli zostawicie łapki w górę, to do niej kiedyś wrócimy. No i tak, zostawiam chyba, chociaż wezmę trochę węgla na tą e, wyprawę właśnie i już chyba możemy iść. E, tak, przy okazji jeszcze wezmę e, właśnie jedno drewienko, zbiorę, no i już lecimy. Mm, właśnie, tego kotka wam pokażę dopiero po wyprawie. Jeszcze musimy te koordynaty wioski znać. Mm. Koordynaty wioski, dobra, załóżmy, że sześćset, sześćset, sto siedemdziesiąt osiem, no dobra. I tak nie wrócimy dzisiaj do domu. E, no i właśnie, tutaj jest ten kamion. On jest bardzo duży, bo on się tutaj zamyka i jeszcze tam mm, przy tym, nie wiem jak to nazwać, w tej wieży, przy tej osadzie właśnie się kończy, więc to jest naprawdę bardzo rozległe. E, no i będziemy tutaj jakoś schodzić, więc ja bym chyba do tej wody wskoczył. Dobra, chyba mi się udało. O, tutaj mamy obsydian, a ja tyle latałem za nim. No dobra, musimy jakoś się wdrapać na górę bardziej. No ale jak widzicie, ten kamion jest naprawdę obszerny. E, I ja bym zatamował tą wodę.
Dobra. Płyniemy do góry i ja bym z chęcią tą wodę zatamował. Pyk. No i dobra, jesteśmy. Uuu, tutaj właśnie jest... Znalazłem mnóstwo żelaza. Przyda nam się. Dobra. No to kopiemy. Dzisiaj taki odcinek pogadankowy i zauważyłem, że pod filmami już coraz więcej łapek, już jest o wiele lepiej niż było kiedyś, więc myślę, że ta seria wam się coraz bardziej podoba. No i to już jest właśnie przez to, że już wam mówię o tych łapkach, bo wcześniej po prostu niektórzy o tym zapominali, więc się cieszę, że właśnie zostawiacie już te łapki i bardzo wam za to dziękuję. I mam nadzieję, że chcecie zombiaka diamenty. Mamy diamenty, ludzie. Super, kolejne diamenty. No fajnie, bo myślałem, że tych diamentów nie będzie aż tak dużo, a tutaj kolejne. Aha, bo przecież... Bo jesteśmy na jedenastym poziomie, ja się dziwię, że diamenty są. No, ciekawie. Dobra. Mam nadzieję, że tutaj lawy nie wpadnę, bo jak widzieliście, ja dwa razy wpadłem do lawy chyba w odcinkach. Dobra, będę jednak się kopał, bo to jest masakra. I mam ten kilof diamentowy tylko, ale mam nadzieję, że w przyszłości będę miał całą zbroję diamentową. I właśnie w tym nowym sezonie e, nie będę wam zdradzał, ale myślę, że będzie o wiele ciekawiej niż w tym. O, proszę bardzo. Diaksy. Jeden, drugi i trzeci. O Jezus. Zombiak tam jest. O, tutaj mamy... O! Fajnie. Lubię to. Bo mówiłem wam w ostatnim odcinku, że tutaj będziemy to zbierać, bo to nam będzie potrzebne do mechanizmów. Złoto tutaj. Fajny jest ten kamion. Zombiak, ty coś zebrałeś teraz? Ha, no to zombiak ma żelazo. W domu to przepalimy wszystko. E, no i jakbyście się pytali, do Netheru chyba pójdziemy w kolejnym odcinku, bo Netheru ja nie chcę już na oczy widzieć, chociaż byłem już w Netherze i trochę wykopałem mm, Netherracku i e, właśnie tego kamienia e, świecącego, ale tak to nic nie robiłem.
Z Netherem. Będę chciał kiedyś tam wybudować bazę, ale najpierw musimy znaleźć właśnie, mm, jakby wam to powiedzieć, musimy znaleźć tą yy, świątynię jakby w Netherze i musimy wziąć głowy Withera, wziąć Withera i go pokonać, żeby mieć beacon block. No i już wszyscy wiedzą, o co mi chodzi. Dlatego kopiemy tego węgla. A i no jak widzieliście, tam był jakiś dom. No i właśnie zacząłem robić też dom, zacząłem powiększać wioskę. E, wiem o tym, że wy nie lubicie, jak coś się buduje, jak jest strasznie nudno na odcinkach, więc po prostu wam tego nie pokazuję. No ale jeżeli ktoś mi w komentarzu napisze, że chce zobaczyć, jak ten dom buduje, e, no to po prostu wam pokażę. Jeszcze wam nie mówiłem o jednej sprawie, że właśnie e, tam będzie centrum badawcze w tym domu e, i tam będziemy różne rzeczy badać, e, bo ściągnę jakieś mody najpewniej, ale to jeszcze w niedalekiej przyszłości. W każdym razie teraz chciałbym zrobić trochę surowców, e, na pewno bardzo dużo przepalić i w sumie chyba nie będzie potrzeby e, iścia do kopalni głębokiej, bo mamy dwa kamiony koło siebie. Kolejne diamenty, ty. Tutaj? Nie wiem, gdzie są te diamenty, ty. Nie wiem. Mam je, dobra. Tylko chyba to jest jeden diament, tak się obawiam. Dobra. Ale schodzę po nie. O, tutaj. Ciekawe, czy tu jest coś pod tym. Nie. Uuu, ale nie no, sporo tych diamentów, fajnie. Nie chciałbym, żeby ta lawa była jeszcze pod tym, ale chyba jej już nie ma. Już na spokojnie. Już mam siedem diamentów, więc to jest naprawdę dużo, no bo tak w kamionie siedem diamentów znaleźć, no to fajnie. Jak u ciebie, zombiak?
A, dobra. E, no i tak, e, jakbyście się pytali, będę już farbował te owce niedługo i kiedy już je będę farbował, e, zaczniemy robić mm, tą właśnie fajną wioskę i myślę, e, że ten napis, ten baner, co wam mówiłem w tamtym odcinku, będzie bardzo ładny. Dlatego tak, przechodzimy już na górę. Zebraliśmy sporo, ale ja jeszcze chciałbym dużo pozbierać. Mam nadzieję, że do jakiejś małej jaskinki trafimy, no bo e, tak dziwnie jakoś się chodzi po tym. O, tutaj coś mam, chyba tam był zombiak, nie wiem, czy ja za zombiakiem poszłem. Chyba tu był, tak, tu jest zombiak, dokładnie. A, no tak, tu jest zombiak. Tak, tu jest zombiak, on coś tam kopie, robi. I ja chyba się wrócę do domku i tutaj wrócę. Tak chyba będzie najbezpieczniej. Więc ja wracam do domu, no i tutaj za chwilę wrócę. Więc myślę, że się nie utopię. Dobra. I dalej płynę. O, dobra. Pyk. Wyszłem z tego, dobra. I dalej do góry, dalej do góry. I teraz tu szybko, żebym ja nie spadł, bo ja zawsze tak... U nie. Dobra, hu. Udało się. E, no i lecę do domu. Tylko żebym nie zginął, proszę, zostaw mnie. Zostaw mnie. Dobra. Mamy kość. E, ja bym zawsze chciał mieć pieska, ale nigdy tego pieska nie mogłem mieć. Teraz przy okazji pokażę wam kotka. Jak w ogóle gdzieś tu będzie biegał. O nie, creeper w wiosce. Ja wiem, jak to się kończy zawsze. Coś mi wysadzi, nie? Dobra, nie, tylko żeby mi... Dobra, creeper zabity. Ja wracam do domku szybko. No i to jest właśnie ten domek. No dobra, dobra. I chowam tu wszystko. Węgiel i to. I wracam do kopalni. Straszny bałagan mam w tym skrzynkach. Muszę nad tym zapanować. I dobra, wracam.
No i tak, popatrzcie się jeszcze na to. Oni tutaj nie wejdą, bo ja tutaj już zabudowałem. Tak to wygląda i tutaj będzie się wchodziło w dół i tutaj właśnie będzie to laboratorium. Dobra. Albo nie, linka nam jest potrzebna, nie będę jej wyrzucał. Niech ona sobie tutaj czeka. I idę do zombiaka. O, dobra, mamy ten kamion. E, gdzieś tam jest zombiak. Po drugiej stronie. Zombiak tam ma jakieś kopanie czy coś. Dobra, ta świnka zabita i mamy już trzy mięska. E, I właśnie chciałem jeszcze wam powiedzieć, że krucho u nas z jedzeniem. Mam jeszcze tą słomę, no to robię z niej chleb, ale tak to jest bardzo krucho z jedzeniem, więc mam nadzieję, że ta hodowla baranów szybko nam się rozrośnie. E, no i tak, co ja mam? Aha, no dobra, ja tutaj chyba zacznę kopać przy samym e, początku. Tutaj chyba będzie najciekawiej zacząć. Krówka. Nie wiem, w ogóle tutaj nie widzę niczego tak naprawdę. Ani tutaj nie ma mm, jedzenia, ani nic, tylko czasami barana spotkam. Dlatego w sumie się wziąłem za hodowlę baranów, bo tak to nic tutaj nie ma oprócz tego. No fajny jest ten kamion, na pewno jak go całego zlutujemy, e, to chciałbym go zabudować, żeby on e, tutaj nie przeszkadzał nam. E, no coś takiego. Aha, no dobra, tutaj mamy żelazo. Ja tutaj się trochę naprawdę boję kopać, bo wiem, jak to się kończy, ale dobra. Skopiemy tutaj. Zombiak tam w ogóle jest w podziemiach, cały czas kopie. Dobra, kolejne żelazo. E, wszystko mamy naprawdę bardzo fajnie. Wezmę ten kamień i... Oj, oj, oj. Dobra, tam jest zombiak. Ja jestem tutaj, czyli tak naprawdę jesteśmy bardzo od siebie oddaleni. E, co to jest? Aha, tutaj zombiak kopał albo ja. Dobra, lecimy do góry.
Dobra, ten redstone nam będzie w sumie potrzebny, ale na razie nie, więc ja nie wiem, czy ja go będę zbierać, chociaż więcej redstone'a tym lepiej, bo redstone nie jest tak łatwy do zdobycia. Dobra. Ja bym chciał lapis lazuli, ale tutaj lapisu nie ma po prostu, nie wiem dlaczego. Co się stało? Okej, ja do ciebie idę. Je- Jezus, powiedz mi, gdzie ty poszłeś? Aha, no to zombiak ogólnie prawie zginął, bo go coś przytrzasło. Można tak powiedzieć. O, faktycznie, ja tak samo mam, no. Ten żwir faktycznie tak. Dobra. Trzeba to skopać zaś. Ile ironu? Czekaj, co? Czekaj, no to trzeba ten iron odzyskać. Dobra. O Boże. Ty. No nie wiem, ja w ogóle nie mam tak naprawdę kamienia. Muszę coś szybko wykopać. Co to w ogóle jest za blok? O, nie, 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 już obrażenia dostaję. Dobra. Ta kopalnia jest serio jakaś dziwna. Więc naprawdę. Słuchajcie, ten odcinek chyba już dobiega końca, ale jeszcze na zakończeniu chciałbym wam powiedzieć, że tak, my z zombiakiem tutaj jeszcze będziemy, pokopiemy, posprawdzamy, a wy się o nic nie martwcie. No i tak, e, ja już zacznę budować mur dookoła wioski. E, no i w kolejnym odcinku już będziemy się zbliżać do końca sezonu. E, i już będą takie małe ciekawostki i zaczniemy z zombiakiem e, taką fabułę tworzyć, że coś tam ktoś do nas pisze. No nie będę wam zdradzał. W każdym razie czekajcie na nowe osłony. E, I mam nadzieję, że kolejny odcinek pojawi się tak do dwóch dni. Dlatego trzymajcie się, no i do zobaczenia do kolejnych odcinków. Siemanko!